Hello, hello, słuchajcie, dzisiaj gala Broadwaya, jak co roku. No i słuchajcie, przygotowania trwają, jesteśmy po próbie parkietu. Tutaj już zaczęłam robić makijaż, tak się prezentuje jak drag queen trochę. Nie? Będzie jak drag queen. Trochę przyszalałam, ale ma być widoczny na scenie, więc jak najbardziej będzie. Dekolt też, słuchajcie, rozświetlony. Już Wam pokazuję moje stanowisko, w ogóle nie widzieliście. O, proszę bardzo. Tutaj mam taki kuferek z wyposażeniem, proszę bardzo, na nóżkach Frantino Elegantino z bluetoothem. O, Becia, możesz pomachać. Tak, teraz będzie Becia malowana. No i co? I widzimy się już w teatrze, także zabieram was ze sobą jak zawsze. Co to za spotkanie na balkonie?
O, idzie
Fotoreporter, wasz prywatny.
My tutaj sobie robimy balkonową imprezę.
Cześć, co słychać? Słuchajcie, ja już po pierwszym występie, nie widać was, widać tylko moją twarz, także spokojnie, nie, nic więcej. Tak, bo dziewczyny się tu przebierają, mamy tutaj dosyć wąsko, więc się boją, że tutaj widać, że są roznegliżowane, ale nie, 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 ja tutaj mam je na uwadze, także spokojnie. Także już jeden taniec za nami, dziewczyny, no fajnie nam poszło generalnie, nie? Dokładnie, także teraz już jestem przebrana do tańca towarzyskiego, tańczę z Michałem dzisiaj jive'a tańczymy, także mamy rozbawić publiczność. Nasza specjalność akurat. No także trzymajcie kciuki. Słuchajcie, i ostatni taniec przed nami, walc. Dziewczyny, leci ta się przebierać. Nie wiem, ile tam mamy czasu.
Chcę powiedzieć, że się pomyliłam mocno. Przepraszam, Kasiu.
Na pewno nie, na pewno było dobrze, słuchajcie. Tak się czasami wydaje, potem zobaczysz na nagranie i wcale nie jest tak źle. Za chwilkę będziemy tańczyć do Sanah, także bardzo, bardzo klimatyczna, każdy zna tą piosenkę, także na pewno poniesie. Tutaj dam wam podpowiedź. Ostatni taniec i jak zawsze ta gala po prostu leci tak, pach, po prostu tyle przygotowań, a potem masz wrażenie, że tylko kilka minut tańca i po wszystkim, więc chcemy zawsze zaprezentować się jak najlepiej. Emocje sięgają zenitu jak zawsze. Jest nerwówka, bo wiadomo, szybko, szybko trzeba się przebierać. No ale już końcóweczka, także lecimy na dół i trzeba zatańczyć ten ostatni na maksa, na maksa, kochani. Jak tam? Samopoczucie i odczucia w ogóle? Nagrywam na YouTube'a, jakby co. Git? Zadowoleni z siebie? Z mojej perspektywy wyglądało elegancko, więc myślę, że tak było. A tu dziewczyny jak po? Dobrze było? No, moc jak zawsze, pełen power. Po prostu sexy aż kipi.
Dobrze, tylko gorąco.
Dziewczyny, jak wam poszło? Tak? Zadowolone? Tak? A, i analizujecie. Na pewno było elegancko. Wierzę w to. To co, za rok też?
Zobaczę.
Teraz jak już powiecie, to będzie, wiecie, zobowiązujące.
Tak, ja się i tak nam nie daruję.
Dokładnie.